Witam serdecznie na moich poszukiwaniach dzisiejszych. Pogodę mamy dzisiaj paskudną, zobaczcie sobie, wszędzie pochmurno, zimno jest. Chociaż z godzinkę połazić po tym polu. To jest dzisiaj nasze pole, jeszcze po nim nigdy nie chodziłem. No zobaczymy, jakieś fajne rzeczy może powychodzą. O ile mi czas, no i pogoda pozwoli. Dobra, lecę, szkoda czasu, bo mam godzinę po 15, a może się ściemnić. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj test mojej nowej kamerki DJI Action 5 Pro. Zobaczymy, co ona potrafi. Czy jakość materiału się zmieni. Zobaczcie sobie, jak stabilizacja działa. Zobaczymy, czy da radę. Ja jestem sam ciekaw, jak to będzie na telewizorze wyglądać. Wrzucę jakiś krótki materiał z tego. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie, że te recenzje, co inni mówili, pisali, nagrywali, się potwierdzą. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie, mam pierwszy sygnał, albo parę obok siebie, ale pierwszy chyba to wykopię i zaraz wam pokażę. No i pierwszy sygnał. Czekajcie, poprawię kamerę trochę. To tutaj mamy puszeczkę. Uwielbianą, lubianą przez wielu poszukiwaczy można nazwać. Dobra, lecę dalej. Drugi sygnał, bardziej jak na czubek od jakiejś broni, ale zaraz sprawdzę, wam pokażę. Niestety ten sam kawałek puszki co poprzednio. Perła się rozjechała strasznie. No i mamy bolec od przyczepy tym razem. Sygnał taki na 40-35 łamany był. Dobra, lecę dalej. Zobaczcie, mocno niski dźwięk, taki ton. Ja stąd widzę już, że to jest szczepionka dla lisów.
Dobra, zimno strasznie jest. Powiem szczerze, chyba przejdę się tamto z powrotem. No i będę się zwijał. Błoto klei się niesamowicie do butów. Aż buty 5 kilo cięższe niż były. Dobra, idę. Zobaczcie, jaką kulkę znalazłem. I to dość duża. Kurde, tak się marzę. To błoto. No ale to mówię, ołów na pewno, bo ciężka ołowiana kuleczka. Tym razem na oko polmosik. Bo na sam wierzchu. No i mamy sezon grzybowy. Jak wiecie, na środku pola rośnie sobie grzybek w tym miejscu. Taka ciekawostka dla was. Ja biegnę dalej. O, zobaczcie, tym razem coś pięknego. Bym powiedział, że szafir. Chociaż nie wierzę. Plastik, szajs jakiś. No ale fajny. Nadzieja była. Jakiś pewnie pierścionek odpustowy. Czy coś takiego. No ale jest diament, jest. Heh. Dobre, nie? Ale jest zimno. Dobra, idę dalej. Póki chodzę, to jeszcze ciepło. Mamy pierwszego pieniążka. Co to będzie? Się da jakiś perelek. Tak, 10 groszy, zobaczcie. 10 groszy. A z którego roku może być? Powinno być czytelne. 1961. Jakaś nadzieja jest na to pole. Tak jak mówiłem wcześniej, pierwszy raz na nim jestem. Nikt tu nie chodził. Dobra, śmigam dalej. Mam teraz tym razem kulkę od szrapnela. Jestem na 100% pewien. Znowu coraz bliżej. To będzie taki krótki odcinek. Naprawdę krótki. Chciałem tylko sprawdzić, czy coś na tym polu jest. Ale coś tam wychodzi. Lepiej to niż nic znaleźć, prawda? Zobaczcie tu.
Od Mosira łuseczka. W pięknym stanie. Tu gdzieś została dziurka. Jednak się strzelali. Dobra, idę. Nagram wam ten sygnał, jest bardzo wysoki. A zaraz wam pokażę, co było. Już mam ten przedmiot. Jakaś klamerka. Tak mi się zdaje. No. Czy stare? Może być stare. Ładna patyna. Zobaczcie. Bardzo ładna patyna. Dobra, śmigam dalej. I tak, tym deszczowym akcentem kończę poszukiwania. Już nad ekran mam w kroplach. Już widzę, będzie się odbijało na obrazie, ale to nic. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w ten deszczowy dzień. Ja jeszcze muszę pomyć wszystko w trawie. Najgorsze to moje buty. Chyba z 5 kilo jeden waży. Zapraszam na inne moje filmy.